Cześć, dzień dobry. Ja nazywam się Paweł Kuflikowski, a to są Rowerowe Szorty, czyli nasze cotygodniowe spotkanie, w którym opowiadam o tym, co w kolarstwie i branży rowerowej się wydarzyło. Ostatnio, zanim przejdę do newsów, Pablo powiedział mi, że mój kadr jest tak ciasny, że jak ogląda shorty, to prawie mu zaglądam do talerza z płatkami śniadaniowymi. Także troszeczkę przebudowałem ten kadr, ale generalnie mam nadzieję, że w najbliższej przyszłości trochę w ogóle przebudujemy tutaj tą przestrzeń, w której nagrywam moje mieszkanie i trochę inaczej będzie to wyglądać. Jeśli już oglądasz, pamiętaj, subskrybuj, daj łapkę w górę, a ja co tydzień serwuję najgorętsze newsy na temat rowerów, kolarstwa i branży rowerowej. Lecimy. Nie wiem, co jest gorętszym newsem. Z mojej perspektywy chyba to trzęsienie ziemi w polskim MTB, o którym mogliście już obejrzeć i posłuchać na profilu projektu kolarskiego na YouTubie albo poczytać na mtb-xc.pl, ale myślę, że dla większości Polaków, którzy jeżdżą na rowerze, bo ponoć statystycznie 96% Polaków umie jeździć na rowerze, czyli umie zachować równowagę podczas pedałowania. Dużo ważniejszą informacją będzie to, że prezydent Karol Nawrocki podpisał ustawę wprowadzającą obowiązek jazdy w kasku dla dzieci i młodzieży do 16 roku życia. Dotyczy to zarówno rowerów, hulajnóg elektrycznych, rowerów elektrycznych oczywiście, a także UTO, czyli urządzeń transportu osobistego, natomiast w dużej mierze przede wszystkim dotyczy to hulajnóg elektrycznych i rowerów, bo to są najbardziej popularne urządzenia. Ustawa oczywiście ma tak zwane vacatio legis, czyli wejdzie w życie prawdopodobnie na przełomie lutego i marca, czyli właśnie wtedy, kiedy rozpoczyna się sezon rowerowy i wtedy, kiedy odbędą się pierwsza edycja Velo Days. Tutaj kącik autopromocyjny. Jestem dzisiaj mocno uśmiechnięty i mocno naładowany dobrą energią, bo spędziliśmy razem kilka godzin z Pawłem Cyburtem, obdzwaniając i mailując z kolejnymi potencjalnymi i już potwierdzonymi wystawcami, jeśli chodzi o Velo Days. Parafrazując jednego z potencjalnych wystawców, Velo Days to nie giełda samochodowa, a zlot miłośników motoryzacji, tylko oczywiście w kontekście rowerów, więc zapowiada się super event i myślę, że te 2300 metrów kwadratowych, które mamy w hali B w Warszawie na Żoliborzu, wypełnimy po brzegi naprawdę fajnymi rowerami i fajnymi rzeczami z okołorowerowymi. Także jeszcze chwila z odsłanianiem kart, ale naprawdę mamy prawie same asy w rękawie. Wspomniałem o trzęsieniu w polskim MTB. W trzech zdaniach o co chodzi. Jest kompletna zmiana podejścia do treningu i szkolenia kadry narodowej.
Plan zakłada nawet medal olimpijski w Brisbane w 2032, więc mówimy w końcu o perspektywie nie jednorocznej, kiedy mamy budżet roczny i cele roczne, tylko mówimy o długofalowym planie zbudowania, odnalezienia, wsparcia i rozwoju talentów kolarskich, których w Polsce mamy naprawdę dużo, więc z jednej strony mamy Natalię Piróg, która jest mistrzynią Europy zarówno w przełajach, jak i medalistką Mistrzostw Europy w cross country. Mamy, dopiero co pisałem o tym, trochę nie offroadowy news, ale Weronikę Wąsaty, która dołącza do Canyon SRAM Generation, czyli teamu development szosowego, takiego przedsionka World Touru. Mamy już zawodników, którzy ścigają się z powodzeniem na szosie, młodych zawodników, jak chociażby Maxa Matyjasika. Teraz na szosę od zeszłego sezonu przesiadł się Kacper Dobke, który widać, ta szosa mu procentuje, bo fajne wyniki teraz w przełajach wykręca. Na szosę przechodzi Kasper Mizuro, coraz więcej zawodników próbuje działać multidyscyplinarnie, a też mamy sporo fajnej, obiecującej młodzieży, która naprawdę świetnie jeździ na rowerze górskim, tu szczególnie, bo mówimy o kolarstwie górskim, więc mam nadzieję, że Natalia Jeruzalska tutaj z zespołem, który już w tej chwili tworzy i buduje, stworzy naprawdę przestrzeń do tego, żeby ci młodzi zawodnicy i zawodniczki mogły się rozwijać i naprawdę osiągać jak największe rezultaty na arenie międzynarodowej, bo jak powiedział Marek Bartosiewicz, na Puchary Świata mamy jeździć po wynik, a nie jak to było dotychczas po doświadczenie. Zaglądacie do rowerowych shortów i słuchacie i oglądacie rowerowych shorty po to przede wszystkim, żeby mieć jak najwięcej newsów sprzętowych, żeby być na bieżąco z tym, co słychać w branży rowerowej. Teraz taki troszeczkę spokojniejszy sezon, ale cały czas prawie, że potwierdza się, że nie ma rowerowych shortów bez newsa o Garminie. Tym razem zaprezentowany został Garmin inReach Mini, kolejna nowa odsłona Garmina komunikatora satelitarnego, który naprawdę ratuje życie. Tutaj mamy do czynienia z małym urządzeniem, które za pomocą wbudowanego odbiornika i nadajnika satelitarnego z dowolnego miejsca na ziemi, zarówno na lądzie, jak i wodzie, jest w stanie wysłać sygnał SOS. A nowa wersja rozbudowana o ekran dotykowy, no i nowsze takie bardziej cyfrowe funkcje, zarówno pozwala wysyłać SMS-y, messengerować, można powiedzieć, jak i wysyłać zdjęcia, więc tutaj jest zdecydowanie dużo, dużo więcej możliwości, więc ta komunikacja satelitarna już nie tylko do ratowania życia, ale także do po prostu komunikacji.
Powiedzielibyście pewnie, albo powiedziałbyś, powiedziałabyś, no po co mi coś takiego, przecież w Polsce wszędzie jest zasięg. No nie do końca. Każdy, kto jeździł po górach, każdy, kto czasem żegluje po jeziorach, szczególnie po tych większych, łapie się w tak zwaną dziurę zasięgu, a jeśli chodzi o ratowanie życia, liczą się naprawdę nie minuty, a sekundy, więc taki komunikator inReach w kieszonce, no myślę, że powinien być standardem, szczególnie jeśli jedziemy w góry, w bardzo odludne tereny, tym bardziej, że taki Garmin inReach jednocześnie z SMS-em wysyła także koordynaty, więc naprawdę jest to super funkcjonalne urządzenie. Ta najnowsza wersja wyceniana jest bodajże na 2499 zł, czyli 2,5 tysiąca złotych. Nie jest to mało. Większość osób nie będzie korzystała z tego urządzenia długoterminowo, długofalowo, czy też jakby długo, wiele razy w ciągu roku. No ale myślę, że fajnie chociażby, żeby na przykład wypożyczalnie w górach, które wypożyczają rowery górskie, miały na przykład w swoich portfolio, w swojej ofercie możliwość wypożyczenia takiego Garmina InReacha, może nawet wymuszała na klientach, na osobach wypożyczających właśnie wzięcie takiego urządzenia, tak samo jak powinno to być z kaskiem rowerowym. InReach oczywiście wymaga abonamentu, ten najbardziej podstawowy to 10 euro, czyli 40 chyba 2-3 złote miesięcznie za dostęp i możliwość takiej bardzo podstawowej komunikacji. Te droższe wersje abonamentu obejmujące możliwość właśnie komunikowania się takiego dowolnego, wysyłania zdjęć są troszkę droższe, chyba dwu- albo trzykrotnie droższe w zależności od oferty. Ale myślę, że tak naprawdę no, to jest coś, co fajnie mieć. Często jak się jedzie w góry z jakąś ekipą przewodników, oni zawsze wyposażeni są między sobą w krótkofalówki. To jest dobre do łączności właśnie między grupami, między pilotem i powiedzmy osobą zamykającą grupę, ale w przypadku jazdy w górach i ratownictwa taki InReach wydaje się naprawdę być must have, więc no, jeśli nie InReach w wersji komunikatora, no to ta technologia InReach także dostępna jest w najnowszych Fenixach, więc jeśli ktoś ma, to warto chociażby przy okazji takiego wyjazdu dokupić sobie abonament i skorzystać z tej usługi, po prostu żeby być bezpieczniejszym, bo jak posłuchacie w najnowszej samotnej ucieczce, Marcin Górnicki na Gravel Burn zabrał kilka rzeczy, no i żadna z nich się nie przydała, ale miał je ze sobą, więc był przygotowany na najczarniejsze scenariusze. Jedną z większych bolączek rynku rowerowego, czy też właścicieli już rowerów jako takich, jest kwestia kradzieży rowerów i na przestrzeni wielu, wielu lat powstawały różnego rodzaju mechanizmy znakowania rowerów, różne katalogi, rejestry, znakowanie przez policję. To wszystko jakby gdzieś tam rozeszło się po kościach, a teraz można powiedzieć, że do komercyjnej oferty, do komercyjnego funkcjonowania wchodzi Bike ID. Co ciekawe, polska technologia, tutaj podepnę się akurat notką prasową. Prezesem Bike ID jest dobrze znany w środowisku rowerowym Daniel Kurpisz, między innymi swego czasu i chyba nadal dystrybutor marki Superior w Polsce. Bike ID to taki mały, nie AirTag, bo trudno to nazwać AirTagiem z racji tego, że jest to niezasilane. To jest AirFit, który nakleja się na ramę roweru. Bardzo mały, taki chyba 1,5-2 cm na 2 cm. Znaczek, który można umieścić w dowolnym miejscu na ramie rowerowej, którego zdjęcie no, powoduje jego uszkodzenie, więc automatycznie można powiedzieć, jest to dowód na to, że rower pochodzi z nielegalnej dystrybucji. Oczywiście jest to sporym wyzwaniem, żeby wprowadzić to na takim ogromnym, globalnym zakresie. Nie jest to porównywalne oczywiście z numerami VIN, jakie są chociażby w samochodach, ale mimo wszystko wydaje mi się, że jest cały czas przestrzeń, tym bardziej, że coraz bardziej cyfryzujemy swój świat i swoje życie do tego, żeby taka platforma jak Bike ID i taka technologia identyfikacji rowerów w pewnym sensie z książką techniczną, książką serwisową powstała i szła za rowerami, szczególnie tymi ze średniej i z wyższej półki, gdzie zarówno historia serwisowa, jak i kwestia właścicielska jest kluczowa, zarówno z punktu widzenia wtórnego obrotu, jak i kwestii gwarancyjnych. Także Bike ID z nagrodą Cardano Summit, jednego z ważniejszych wydarzeń poświęconych nowym technologiom, i kibicuję, żeby wypłynęła zdecydowanie szerzej i może przyjęła się chociażby w Europie. Na przełamanie newsów sprzętowych informacja sportowa. Mamy już potwierdzone kalendarze startowe zarówno Mathieu van der Poela, jak i Wouta van Aerta, więc co najmniej 5 razy spotkają się ci zawodnicy. Pierwsza okazja już 20 grudnia, więc wrót na przednówku, można powiedzieć, Kerste Periodę, czyli tego okresu między Bożym Narodzeniem a Nowym Rokiem. Już będziemy mogli obejrzeć rywalizację tych dwóch tytanów, jakby nie było, jeśli chodzi o kolarstwo przełajowe. Powiedziałem co najmniej 5, ponieważ o ile Mathieu van der Poel potwierdził, że stanie do walki o kolejną już koszulkę tęczową mistrza świata w kolarstwie przełajowym i ustanowienie rekordu zdobytych koszulek, o tyle Wout van Aert zostawił sobie furtkę otwartą, jeśli chodzi o start w Mistrzostwach Świata. Nie jest ta informacja potwierdzona, dopiero się okaże. Będzie to zależało od dyspozycji zawodnika oraz pewnie innych okoliczności, bo Wout van Aert, tak jak zresztą jak i Mathieu van der Poel, Co roku stawiają przede wszystkim na wiosenne klasyki. Przykra informacja z branży rowerowej. Campagnolo, marka, która kojarzona jest przede wszystkim z napędów Super Record i Ekar do kolarstwa gravelowego, nie odnajduje się w współczesnym świecie walki dwóch tytanów, duopolu Shimano i SRAM, którzy prześcigają się na technologię tutaj po stronie SRAMa AXS i Di2 po stronie Shimano. Straty 24 miliony dolarów w ciągu 2 lat odnotowało Campagnolo i właśnie poinformowało o zwolnieniu aż 40% pracowników, więc jest to ogromny cios w markę, w ogóle we włoski biznes i w rynek rowerowy. Także mimo tego, że wydawałoby się, że kryzys w branży już się kończy, to jednak są cały czas firmy, które no nie podniosły się i już chyba się nie podniosą, bo tego typu ruch ze strony Campagnolo oznacza, że naprawdę stanie się niszową, elitarną, a może po prostu super premium marką, jeśli chodzi o napędy rowerowe. W minionym tygodniu miałem okazję wziąć udział w prezentacji przygotowanej przede wszystkim przez Federację Rowerową pod bardzo takim szumnym tytułem prezentacja strategii rowerowej, turystyka rowerowa w Polsce 2025-2035, dziesięcioletni okres programowania. Tak naprawdę dla mnie osobiście spore rozczarowanie wynikające z tej prezentacji, ponieważ usłyszałem dużo wielkich słów, wielkich stwierdzeń, sporo truizmów i sporo rzeczy, które wydają się oczywiste. I z jednej strony oczywiście fajnie, że powstaje coś takiego, taki można powiedzieć guidebook dla samorządów, dla państwa odnośnie rozwoju infrastruktury rowerowej. Natomiast z drugiej strony odniosłem też wrażenie, że z tego nic nie wynika. Nie ma na dzień dzisiejszy dialogu między Federacją Rowerową, między działaczami a podmiotami, które stanowią prawo w Polsce, czyli chociażby Sejmem czy Komisją Infrastruktury. Nie ma jakby dialogu między Federacją Rowerową znowu, a chociażby służbami mundurowymi, które dbają o bezpieczeństwo, tu szczególnie mam na myśli policję i Straż Miejską. Nie zostało to w żaden sposób zasygnalizowane, usłyszeliśmy wiele pomysłów i informacji na temat tego, jakie rzeczy, jakie zmiany powinny zostać wprowadzone w prawie, jakie zmiany powinny zostać wprowadzone w kontekście budowania chociażby infrastruktury kolejowej, w kontekście doboru wagonów. Skrytykowany został najnowszy zakup Intercity odnośnie dwupoziomowych wagonów Intercity, które w składach będą miały 550 miejsc i tylko 8 miejsc rowerowych.
No ale krytykować i punktować można i może mogę ja, mogę ty i możemy sobie o tym tutaj długo nawalać się w komentarzach, a jeśli nie będzie dialogu i nie będzie chęci wyjścia do decydentów, to takie teorie i takie strategie i takie programy po prostu będą fajnym dokumentem na zasadzie napisane, odhaczone i nic się nie zmieni, więc ja sobie osobiście tutaj przede wszystkim życzyłbym, żeby było więcej dyskusji z ludźmi, którzy decydują, z ludźmi, którzy może nie do końca mają o wszystkim tym pojęcie. Tym bardziej, że równocześnie na tej prezentacji, na tej konferencji byli przedstawiciele z samorządów. Usłyszeliśmy naprawdę świetne historie z Zachodniopomorskiego, świetne historie z Małopolski dotyczące Velo Małopolska, dotyczące infrastruktury rowerowej. Słyszeliśmy też bardzo dobrą prezentację Polskiej Organizacji Turystyki o Eurovelo, więc te rzeczy się dzieją, natomiast ja mam wrażenie, że one się dzieją wobec siebie jakby w pewnym sensie równolegle i ten flow informacyjny jest za słaby i tutaj za mało jakby jest chęci synergii i chęci działania wspólnie. Raczej jest takie trochę prześciganie się, kto zrobi lepiej, inaczej i udowodni, że moje jest mojsze, więc a najbardziej mnie tak naprawdę zdziwiło to, że rozmawialiśmy o turystyce rowerowej i kompletnie pominięty został wątek kolarstwa górskiego, MTB szeroko pojętego. Tym bardziej, że mamy Single Track Glacensis, mamy świetny przykład tego, że można rozbujać turystycznie region, który tak naprawdę no, jest trudnym regionem z punktu widzenia kolarstwa jako takiego. Dzięki temu, że mamy prawie 200 km, a może już ponad 200 km Single Track Glacensis, ponad chyba 300 tysięcy osób w tym roku pojechało do ziemi kłodzkiej na weekend, na wyjazd, pojeździć na rowerach górskich. Gdyby tych single tracków tam nie było, no to nie byłoby też turystów, a w perspektywie czy w percepcji ludzi z Federacji Rowerowej i osób, które prezentowały i przygotowywały tą strategię, turystyka to tylko i wyłącznie jazda z punktu A do punktu B, długodystansowa, asfaltowymi ścieżkami, a też między innymi usłyszałem, że robienie ścieżek czy tras rowerowych z kruszcu, który przecież jest jednym z głównych budulców single tracków, to jest bardzo zły pomysł, bo jest wymywany przez deszcze i tak naprawdę takie trasy są bardzo szybko do naprawy, więc wymiana informacji, rozmawianie, dzielenie się know-how to jest podstawa tego, żebyśmy naprawdę rozkręcili Polskę jako turystyczny rowerowo kraj naprawdę jeszcze bardziej, bo potencjał jest bardzo ogromny. Przygotowując się do tych najnowszych rowerowych shortów, zajrzałem w dzisiejsze informacje i mam dla Was gorącą premierę najnowszej już szóstej aluminiowej i ósmej karbonowej wersji roweru gravelowego Focus Atlas.
O ile sam rower bardzo się nie zmienia, trudno też w rowerze gravelowym tak dużo nowego wprowadzić, no to mamy tutaj przede wszystkim największą nowością jest prep packet, czyli oczywiście każdy sobie to nazywa, każdy producent po swojemu, czyli schowek na kabanosy, żelki albo narzędziownik, jak kto woli. Mamy też nowy Hawaii Rack, bagażnik, który można zamontować do tej najnowszej linii rowerów Focus Atlas. Co ciekawe, tutaj wagowo wytrzymałość całej konstrukcji aż do 135 kg, więc naprawdę można zapakować się na ten rower, na nowszego Atlasa, naprawdę na grubą przygodę. Mamy pełny wybór konfiguracji od najprostszych aluminiowych wersji na QS-ie, na Shimano QS, przez karbonowe wersje na GRX-ie, a także SRAMie Apex i Rival, więc do wyboru, do koloru, także jeśli chodzi o ramy. Powoli idzie nowy sezon, powoli idą premiery i mam po cichu nadzieję, że tego nowego Atlasa zobaczymy między innymi właśnie na Velo Days 13-15 marca w Warszawie. To tyle, jeśli chodzi o tego tygodniowe rowerowe shorty. Dzięki, do usłyszenia za tydzień. Cześć!